Jurek Owsiak jest na pewno kapitanem wyjątkowym, bardzo zaangażowanym w cały ten projekt, mocno wspierającym zespół, ekspresyjny bardzo, daje z siebie wszystko tak samo jak każdy inny zawodnik na boisku.
Prawdziwy futbol czeka nas 8 września.
Każdy mecz był wyjątkowy. Myślę, że jest to marzenie każdego chłopaka, który gra w piłkę, żeby wystąpić na dużym boisku przed tak wspaniałą publicznością w tak ważnym meczu. Będę to wspominał na pewno zawsze, do końca życia.
Mecz WOŚP kontra TVN wygra oczywiście ekipa Jurka i puchary pozostaną razem z nami.
Myślę, że zespół jest dosyć liczny, mają w kim wybierać, trenują regularnie.
Z drużyny TVN obawiam się, myślę, najbardziej Piotra Świerczewskiego, byłego reprezentanta, ale myślę, że jemu też siatkę się założy.
Muszę zadzwonić do małżonki.
Jak piłkarz krzyczy ała, wywróci się na ziemię, to sędzia wtedy gwiżdże i mamy rzut wolny.
Przelobowanie jest to techniczne przerzucenie piłki nad bramkarzem.
Nic się nie dzieje, gramy dalej.
Tiki-taka jest to system gry, który znany jest najbardziej w Hiszpanii, a szczególnie w Barcelonie. Dużo podań licznych po ziemi.
Cel wielkiego meczu to karetka dla Ustrzyk Dolnych. Jak co roku szczytny cel.
No, trzeba przede wszystkim przyjść na stadion, kibicować, wspierać obie drużyny i WOŚP-u, i TVN-u, wysyłać SMS-y. Tak możemy wspierać ten szczytny cel.